Dzień dobry wieczór wszystkim. Proszę Państwa, chciałbym zacząć od tego, że prorok nie jest kserokopiarką ani faksem. Zaraz wyjaśnię, o co chodzi, rozwinę tę myśl w czasie trwania tego wideo. Pojawia się zarzut, że Księga Mormona, będąca rzekomym tłumaczeniem złotych płyt przez proroka Józefa Smitha na język angielski, rości sobie prawo do bycia tekstem historiograficznym. Sądzę, że pod wieloma względami takim tekstem ona jest. Przede wszystkim jest ona jednak tekstem religijnym o duchowym znaczeniu. I tą kwestią chcę się dziś zająć po raz pierwszy. To znaczy, na ile i w jaki sposób Księga Mormona jest opisem faktów historycznych, na ile jest ona w tym opisie rzetelna oraz czy jej historiograficzny charakter jest w ogóle istotny w kontekście religijnego znaczenia tej księgi. Będzie to pierwsze wideo z cyklu poświęconego zawartości Księgi Mormona. Zaczynamy! Jak opowiadałem w jednym z poprzednich wideo, według relacji Józefa Smitha i pierwszych świętych w dniach ostatnich, Józef miał dzięki aniołowi Moroniemu odkryć zakopane na wzgórzu Kumora złote płyty. Były one niezbędne do przywrócenia pełni Ewangelii, jakoż zawierały dzieje Nefitów i Lamanitów, starożytnych amerykańskich ludów, będących pozostałością Izraela. Treść tych 15 kronik, które składają się na księgę, wydano w XIX wieku pod tytułem Księga Mormona. Według świętych w dniach ostatnich jest ona pełnią Ewangelii Chrystusowej. Ludy te, Nefici i Lamanici, wywodzili się od Hebrajczyków, którzy według relacji Księgi Mormona około 600 roku przed naszą erą pod wodzą proroka Lehiego opuścili Jerozolimę i dotarli na kontynent zwany dzisiaj Ameryką. Plemiona Nefitów i Lamanitów, jak Żydzi w Judei, oczekiwały narodzenia się i przybycia Mesjasza. W końcu były też przez niego nawiedzone. Nefici przepadli. Zostali prawie zupełnie wybici przez plemię Lamanitów około V wieku naszej ery.
Pytanie, które często, często ciśnie się na usta, to czy dzisiejsi amerykańscy Indianie to potomkowie Lamanitów? Taki pogląd jest nam, członkom Kościoła Jezusa Chrystusa Świętych w Dniach Ostatnich, często przypisywany jako logiczna konsekwencja historii zawartych w Księdze Mormona. Skądinąd interesujący i typowy zabieg w relacjach międzyreligijnych. Nie wiemy, co ktoś uważa, to wymyślmy, co uważa, bo nam się to logicznie układa i z tym walczmy. Mało etyczna taktyka z mojej strony, ale bardzo skuteczna, zwłaszcza jeżeli chcemy komuś bardzo mocno dokopać. Bardzo często dosłowne rozumienie historii z Księgi Mormona i ich konsekwencji wykorzystywane jest przez sceptyków oraz tak zwanych hejterów ruchu świętych w dniach ostatnich. Od razu uchylam rąbka tajemnicy. Nie. Wszyscy Indianie nie są potomkami Lamanitów. Nikt tak nigdy nie powiedział. Co więcej, wszyscy Indianie nie są potomkami Lamana i Lemuela, synów Lehiego. Wśród rdzennych mieszkańców obu Ameryk są jacyś tam potomkowie Lamanitów, ale byłoby niedorzecznością twierdzić, że wszyscy Indianie od nich pochodzą i Boże uchowaj wszyscy w linii prostej. Badania genetyczne wprawdzie wykazują znikome podobieństwo niektórych plemion indiańskich z ludami semickimi. Link do bardzo ciekawych materiałów na ten temat znajduje się u dołu ekranu w przypisach. Ale czy to zbieg okoliczności, czy fakt dowodzący lamanickiego pochodzenia Indian, trudno powiedzieć. Obie Ameryki zamieszkują dziś liczne plemiona tzw. Indian, które albo są bardzo jedne do drugich podobne, albo de facto nie mają ze sobą nic wspólnego, mimo zamieszkiwania stosunkowo nieodległych obszarów, jak plemiona Lenape i ich indiańscy sąsiedzi. W dodatku wszystkie te plemiona przemieszczały się lub były zmuszane do migracji, co dodatkowo wpłynęło na wielokrotne przemieszanie się składników mapy genetycznej obu Ameryk. Prawdopodobnie, gdyby udało się zbadać geny Indian sprzed tylko kilku stuleci i ich współczesnych potomków, znaleźlibyśmy nikłe podobieństwo międzypokoleniowe. Jako ciekawostkę chciałbym tutaj wspomnieć o interesującym badaniu populacji Wielkiej Brytanii. Spora część Brytanii od I do V wieku naszej ery znajdowała się w orbicie Cesarstwa Rzymskiego. Osiedleńcy rzymscy po upadku cesarstwa zostali zdominowani przez Germanów. Jak w 2015 roku donosiło czasopismo New Scientist, Według badań Wellcome Trust Center for Human Genetics w Oksfordzie, mimo późniejszego długiego okresu, w którym dochodziło do mariaży między lokalnymi osobami pochodzenia rzymskiego i osobami o germańskim rodowodzie, dzisiaj nie ma ani jednego śladu pokrewieństwa rdzennych mieszkańców Wielkiej Brytanii z jakimkolwiek narodem pochodzenia rzymskiego, Włochami czy Hiszpanami, ani ludnością śródziemnomorską. Pokrewieństwo z narodami germańskimi jest tymczasem ewidentne. Przedostatnia kronika Księgi Mormona, Księga Etera, donosi, że pewne prehistoryczne plemię przybyło wiele, wiele wieków przed Lehim na teren obu Ameryk. Zwane ono było Jeredytami. Według relacji tej kroniki, czyli Księgi Etera, Jeredyci mieli przynieść ze sobą pszczołę. To zastanawiające, gdyż jak pewnie wiedzą moi widzowie, pszczoła przybyła na kontynent amerykański wraz z Europejczykami, a tak dokładnie gdzieś w XVII wieku. W tym miejscu jeszcze raz przypominam, prorok to nie jest kserokopiarka ani faks. To, że umysł proroka Józefa Smitha zastąpił jeredyckie słowo pszczołą, to zwykły przypadek. Bywa, że człowiek, gdy styka się z czymś zupełnie mu obcym, jego umysł interpretuje tę rzecz w znany sobie sposób. Księga Etera zwyczajnie donosi o sprowadzeniu przez jeredytów do Ameryki jakiegoś insekta, a jakiego? Nie wiemy. I pewnie nie dowiemy się tego już nigdy. Warto w tym momencie zadać sobie też pytanie, czy rozważania tego typu, co to za robal w Księdze Etera, w jakikolwiek sposób wpływają na interpretację Księgi Mormona jako dzieła duchowego, a tym właśnie jest ona w swojej istocie. Ta sama kwestia dotyczy obecności w Amerykach z Księgi Mormona słoni wspominanych przez Księgę Etera, a także jakichś koni, o których z kolei wspomina kronika zwana Księgą Enosa. Wiadomo przecież, że konie również przybyły do Ameryki wraz z jej podbijaniem przez Europejczyków. O tym, że konie będące w posiadaniu Nefitów nie były żadnymi końmi w tym znaczeniu, w jakim my to rozumiemy, świadczy chociażby fakt, że Księga Mormona ani razu nie wspomina o siodłaniu tych zwierząt, ani zaprzęganiu.
Pojawiła się wprawdzie teoria pod koniec XX wieku wśród świętych w dniach ostatnich, że może był to tapir. Nie wiem, nie znam się na tapirach aż tak dalece i trudno mi się wypowiadać, ale z tego co wiem, jest to teoria interesująca. Że pozwolę sobie sparafrazować znane polskie porzekadło, jak koń wygląda, no niekoniecznie wiadomo. Chciałbym w tym momencie zrobić ważną dygresję o Hiszpanii. Kraj ten jest koronnym przykładem na to, jak aktualne doświadczenie danej grupy ludzi wpływa na nazywanie obcych im zjawisk i rzeczy w sposób sobie znany oraz jak jego pewnie mylne skutki trudno potem odwrócić. Gdy w starożytności na Półwysep Iberyjski przybyli Fenicjanie, odkryli tam zwierzę, które przypominało znanego im góralkowca, małego ssaka zamieszkującego m.in. Afrykę i Bliski Wschód. De facto tym zwierzęciem był dobrze znany nam królik, a jako że Fenicjanie nigdy wcześniej nie widzieli królików, nazwali odkrytego przez siebie zwierzaka szafan, czyli właśnie góralkowiec. Nikt nie zdołał Fenicjan wyprowadzić z błędu i to, co nazwali góralkowcem, zostało góralkowcem, dla nich przynajmniej. A zatem co do konia z Księgi Mormona, powiem tak, dobrze, że umysł Józefa Smitha w ogóle znalazł jakieś czytelne dla niego i dla nas dzisiaj określenie na zwierzaka, dużego zwierzaka, który był w posiadaniu Nefitów. Tak czy inaczej, drodzy Państwo, czy kwestia nazwania zwierzęcia będącego w posiadaniu głównego bohatera książki, chociażby biograficznej, wpływa w ogóle na naszą interpretację dziejów tego bohatera? No nie wydaje mi się. A, drodzy Państwo, byłbym zapomniał. Tak jak już utarło się, że Księga Mormona mówi o jakichś koniach w Ameryce, tak samo ksywa nadana przez Fenicjan naszemu królikowi zyskała na nieodwracalnej popularności. Od fenickiego słowa szafan na góralkowca powstała nazwa odkrytego przez nich kraju Iszafanim, ziemia góralkowców. Stąd wzięło początek nazywanie tych terenów przez Rzymian Hispania. Z tego zaś wzięły się kolejne nazwy, na przykład polskie Hiszpania. I tak oto po dziś dzień Hiszpania jest krajem góralkowców, chociaż nie ma tam żadnych góralkowców, a w Ameryce z Księgi Mormona są dla nas konie, chociaż nie było tam żadnych koni. No i drodzy Państwo, to tyle na dzisiaj. Taki krótki wstęp do cyklu Mormonologa, który właśnie zacząłem, a do którego w kolejnych odcinkach raz na jakiś czas będę wracał.
I ciekawostka na koniec. Chciałbym powiedzieć w tym miejscu bardzo ważną rzecz. Kiedy umysł ludzki styka się z czymś nowym i zupełnie obcym, proszę mi wybaczyć słownictwo, ale jego umysł świruje. Dlaczego o tym mówię? Bo tak działo się w przypadku proroków. Tak działo się w przypadku Józefa Smitha i w procesie tłumaczenia pod Bożym natchnieniem treści złotych płyt odkrytych na wzgórzu Cumorah, które później zostały wydane w języku angielskim jako słynna The Book of Mormon, Księga Mormona. W ten proces tłumaczenia zaangażowane były dwa czynniki, boski i ludzki. Zetknięcie się z czymś innym, obcym, nadziemskim, dziwnym w dosłownym tego słowa znaczeniu skutkuje po stronie człowieka zwyczajnym szokiem. Obcując z czymś obcym i nadziemskim, ludzie sięgają po znane sobie słownictwo, sformułowania, które są im bliskie, a także czytelne dla ich potencjalnych odbiorców. Prorok Józef nie dość, że obcował z tajemniczym tekstem, to jeszcze w procesie jego przekładu towarzyszyła mu siła wyższa. Jedno i drugie to mocno niecodzienne doświadczenie. Nie powinien zatem dziwić fakt, że nazewnictwo zawarte w Księdze Mormona lub opisy jej wydarzeń mają anachroniczny, a czasem nawet absurdalny charakter. I podam tutaj konkretny przykład. Józef Smith w Księdze Mormona użył na opisanie jednego zwierzęcia z Księgi Etera słowa kurelon. Jego umysł nawet nie wysilił się na przełożenie tej nazwy na jakieś znane sobie słowo. Czy było to słowo z tajemniczego języka Jaredytów? Może tak, a może właśnie nie. Moim skromnym zdaniem ów kurelon mógł być bezsensowną zbitką głosek, które przyszły prorokowi na jego chłopski rozum z braku jakiejkolwiek innej opcji. Powiem o oczywistej rzeczy. Ludzie bzikują, gdy widzą zupełnie nowe zjawisko. Dzieci na przykład boją się, gdy po raz pierwszy oglądają jakieś egzotyczne zwierzę. Zapach, widok, dźwięk dalekiej, obcej krainy odkrywanej przez nas po raz pierwszy mogą skutkować zachwytem, ale też atakiem paniki. Tak na chłopski rozum, jeśli przyjmiemy, że istnieją siły wyższe, jakimiż niecodziennymi doświadczeniami musi przyjąć człowieka kontakt z tymi siłami. Dla mnie osobiście koronnym przykładem są wizje proroka Ezechiela opisane w Starym Testamencie. Bibliści i teolodzy od wieków dwoją się i troją, by wyłuskać z nich jakiś metaforyczny i duchowy sens. Moim zdaniem, mimo dobrych intencji uczonych, ich zabiegi są jednak marnawe.
Ezechiel wprawdzie relacjonuje swoje wizje w sposób usystematyzowany, jednakże już pobieżna lektura tychże opisów ujawnia ich zwyczajną dziwaczność, a pogłębione czytanie przynosi naprawdę marną i jednolitą interpretację. Chciałbym w tym miejscu podzielić się moim doświadczeniem podobnym do opisywanych. Spokojnie, nie jestem prorokiem, ani za takiego się nie uważam. Chciałbym mianowicie opowiedzieć Wam historię o Beneluchu. Wiele lat temu, gdy byłem nastolatkiem, jako najstarszy w moim rodzeństwie oraz wśród najbliższych kuzynów, często opiekowałem się moimi dużo młodszymi krewnymi. Pewnego razu siedziałem w dużym pokoju, w domu, wraz z jedną z dziewczynek z mojej rodziny, wówczas czterolatką. Ponieważ tego dnia strasznie się nudziłem, a dziecko spokojnie się bawiło, ja z nudów rysowałem coś na kartce. W pewnym momencie spod mojego flamastra wyszło dziwne zwierzę. Pokazałem obrazek małej. Zrobiłem eksperyment. Pokazałem dziecku obrazek i zapytałem, co to jest za zwierzątko? Moja młodziutka krewna spojrzała na stwora, przechyliła głowę i zaraz z dumną minką powiedziała, to jest Beneluch. Żeby było jasne, sprawdziłem, nie było wówczas nigdzie beneluchów i z tego co wiem z internetu nadal nie występują one nigdzie w przyrodzie. To, o czym przekonałem się tamtego nudnego dnia, to to, jaką my wszyscy ludzie mamy skłonność do fantazjowania i do interpretacji rzeczywistości może w mylny sposób, a jednak bardzo twórczy, a też bliski naszym sercom. Potwierdza się stara prawda, że my ludzie jesteśmy tylko ludźmi. Czy zatem prorok Józef Smith był fantastą, jak często mówią o nim sceptycy i hejterzy mormonizmu? Powiem tak, może i był. A prorok Ezechiel nie był? No, ufam, że tym ostatnim dowcipem nie uraziłem sióstr i braci innych religii.
Ale też w tym momencie właśnie tym bardziej apeluję o to, co zwykle. Szanujmy się nawzajem. Jak było widać po tytule dzisiejszego wideo, jest to pierwsza część z cyklu dotyczącego historii zawartych w Księdze Mormona. Może nie po kolei, ale raz na jakiś czas do tych kwestii będę wracał. Już chciałbym zaprosić wszystkich na kolejne części, z których najbliższa będzie to Księga Mormona Historia, faktografia czy mitologia oraz Księga Mormona Historia, anachronizmy. A tymczasem do zobaczenia.